Jadę w życie błękitnym ekspresem, bez przystanku do celu przez świat. Chociaż przegram to życie z kretesem, lecz nie będzie mi nikt chwil mych kradł. Dziesięć minut zatrzymam się gdzie chcę, dziesięć minut, a potem znów w dal. Dziesięć minut, a wszystko w nich będzie, moja radość, mój spokój, mój żal. Wierność także to słowo ulubione. Bądź mi wierną, a cóż ty za to dasz? Z czczych frazesów ubijesz mi koronę, bo zdolności w tym kierunku masz.
Witam Państwa. Dziś zapraszam Państwa do krainy piosenki okresu dwudziestolecia międzywojennego. Piosenki, która miała swoich trzech ojców. Był to kabaret literacki, teatrzyk rewiowy i film. Przede wszystkim film, film dźwiękowy, a w szczególności komedia muzyczna i melodramat. Piosenki, która miała najznakomitszych, najwybitniejszych swoich wykonawców. Bez wątpienia najbardziej znaną, popularną pieśniarką między wojnami była Hanka Ordonówna, bohaterka dzisiejszego spotkania.
Marianna od tygodnia już żyje jak we śnie, na brzeg wybiega co dnia, wygląda w siną mgłę, wygląda w każdy ranek, czy żagiel widać już, czy jedzie jej kochanek, marynarz modrych mórz. Skronie biją jej jak młoty, płonie w sercu ciemna krew. Ach, pamięta te pieszczoty i pamięta jego śpiew. Marianna, Marianna, ta cudna panna, upaja moje oczy i zmysły mroczy. Kto ujrzał cię, Marianno, ten tobą jest pijany. Szczęśliwy ten wybrany, co posiadł cię.
Jak to się wszystko zaczęło? Proszę Państwa, czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset drugiego roku na Woli w Warszawie w bardzo biednej rodzinie przychodzi na świat dziewczynka. Dziewczynka, której na chrzcie rodzice dają imię Marianna. Marianna Pietruszyńska.
I w krótkim czasie rodzice dziewczynkę posyłają do szkoły baletowej przy Teatrze Wielkim w Warszawie. I to nie z uwagi na zamiłowanie do sztuki i nie z uwagi na talent dziecka jakiś taneczny, tylko po to, żeby dziewczynka mogła zjeść codziennie ciepły posiłek. Była taka bieda, że rodzice byli do tego po prostu zmuszeni. I taniec. Taniec to pierwsza z, ze sztuk, z którą zetknie się w swoim życiu jeszcze nie Hanka Ordonówna, dopiero później wielka pieśniarka i tancerka wspaniała. No, taniec, który towarzyszyć będzie Hance Ordonównie do końca jej świetności artystycznej. Taniec, z którego później uczyni bardzo ważny składnik interpretacyjny swoich piosenek. Hanka Ordonówna według Konrada Toma debiutowała razem z nim w kabarecie Miraż. Było to w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Na początku nie śpiewała, na początku tańczyła i tańczyła przed spektaklem w kabarecie, kiedy jeszcze publiczność zajmuje swoje miejsca, kiedy jeszcze nie rozpoczęło się właściwe przedstawienie i kiedy publiczność opuszcza salę widowiskową. Ordonówna marzyła o tym, żeby śpiewać, ale jej pierwsze próby śpiewania, kiedy już pozwolono jej na scenie zaśpiewać, niestety były kompletną katastrofą. I jeden z jej debiutów piosenkarskich, czy powiedziałbym bardziej pieśniarskich, bo przed wojną, co ciekawe, nie używano określenia piosenkarka. Na wykonawczynię piosenek mówiono pieśniarki, tak na Ordonkę mówimy pieśniarka, pieśniarka Warszawy, a piosenkarzem był ktoś, kto pisze piosenki, tworzy je. I tak Hanka Ordonówna śpiewa w kabarecie Sfinks, śpiewa piosenkę Szkoda słów, którą dostaje do wykonania od dyrektora Wacława Julicza. Śpiewa piosenkę, a następnego dnia w prasie ukazuje się recenzja, która bardzo Ordonkę zabolała. Ta recenzja brzmiała mniej więcej tak, że dzieci i kotów nie należy wprowadzać na scenę. Szkoda słów. Recenzja bardzo bolesna dla niej, ale na szczęście Ordonówna miała tę cechę charakteru, która pozwalała jej przykre chwile i smutne porażki przerobić później w sukces dzięki pracy, bardzo intensywnej pracy nad piosenką.
Ordonówna zaczyna śpiewać. Proszę Państwa, bierze udział w Wilnie, we Lwowie, w operetkach i niestety śpiewa nieustawionym, niewyszkolonym głosem, niszcząc sobie ten głos, biorąc udział w tych występach. I tutaj znowu niszczy sobie głos, ale potrafi z tego głosu zrobić walor. W tamtych czasach była moda na soprany, na wysokie głosy kobiece, na śpiewanie równe. A Ordonówna przeskakiwała z oktawy wyższej w niższą i z powrotem z niższej w wyższą w trakcie trwania piosenki. I jeszcze, co ciekawe, to ona jako pierwsza wprowadziła melorecytację do piosenki. Ona zaczęła opowiadać historię na dźwiękach. To też było dla niej bardzo znamienne. Przełomowym rokiem w jej twórczości, w jej karierze, kiedy jeszcze nie była znana, nie była popularna, to był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Już od maja tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego była członkinią ekipy aktorów teatru Qui Pro Quo, ale absolutnie nie liczyła się w ogóle w tym teatrze. Tam gwiazdami były Mira Zimińska, na pewno Państwu znana, Zula Pogorzelska. W dwudziestym czwartym roku do Warszawy z Berlina przyjeżdża kabaret. Kabaret Niebieski Ptak, Siniaja Ptica. I w tym kabarecie konferansjer Fryderyk Jarosz. Konferansjer, którego, proszę Państwa, przeszło do historii kabaretu. Na bankiecie po spektaklu, to był spektakl, na który swoich aktorów Jerzy Boczkowski, dyrektor Qui Pro Quo, zaprosił, żeby oni mogli obejrzeć ym, spektakl Niebieskiego Ptaka, to na bankiecie po tym spektaklu poznają się Fryderyk Jarosz i Hanka Ordonówna. I chociaż nie rozmawiają w języku polskim, Jarosz nie znał wtedy polskiego, rozmawiają w obcych językach, to proszę Państwa, tak jak w piosence, wystarczy jedna chwila, wystarczy jeden uśmiech. Coś między nimi zaiskrzyło, stają się parą, a Jarosz, który ma niesłychane wprost wyczucie, niesłychane wyczucie i potrafi bardzo szybko wybadać, kto jest materiałem na gwiazdę, kto jest materiałem na wielką artystkę, Jaroszy opiekuje się Hanką Ordonówną, udziela jej cennych rad i bardzo dużo pracuje z nią nad interpretacjami piosenek, kreuje ją na wielką gwiazdę. To właśnie Jarosz jest tym kimś, komu Ordonka, myślę, zawdzięcza chyba najwięcej.
Zaraz później do Warszawy przyjeżdża z Lwowa Marian Hemar, wspaniały poeta i autor wielu słów pięknych polskich piosenek. Marian Hemar, którego Ordonka poznała wcześniej we Lwowie, jak była tam na swoich występach, jak śpiewała w tych operetkach, o których wspomniałem. I Fryderyk Jarosz prosi Hemara o to, żeby zaczął pisać teksty piosenek dla Ordonówny. Jednym z pierwszych wielkich sukcesów Ordonówny była piosenka pióra Hemara Córka Kata. To właśnie nią zachwycił się Tadeusz Boy-Żeleński i on po raz pierwszy po usłyszeniu tej piosenki w jej wykonaniu napisał recenzję, w której nazwał Hankę Ordonównę Ordonką.
Co dzień, gdy budzę się, do Boga modły ślę i wierzę mocno przez łzy najkrwawsze, że skończy się mój ból, że laskę da mu król, zostanie ze mną i już na zawsze. A może król mi go podaruje, mój ojciec lochu odemknie drzwi. Nie będzie widział nic, nie będzie słyszał nic, on będzie co dzień powtarzał mi.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Hanka Ordonówna wychodzi za mąż za Michała hrabiego Tyszkiewicza, jej wielkiego fana, miłośnika jej talentu, który odwiedzał ją w qui pro quo, słuchał jej występów, podziwiał ją na scenie, a pisał wcześniej przed ślubem dla niej piosenki, a później był za granicą nawet jej akompaniatorem. Mimo tego, że był to skandal, budził kontrowersje ten związek, to było małżeństwo. Małżeństwo już do końca życia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Hanka Ordonówna zostaje zaproszona do wzięcia udziału w filmie dźwiękowym, filmie pod tytułem Szpieg w masce. I wykonuje w tym filmie dwie piosenki, których autorem jest Henryk Wars, wspaniały kompozytor przedwojenny, autor przepięknych piosenek. Jest to walc angielski Miłość ci wszystko wybaczy i Slow Fox na pierwszy znak. I co czyni ten film? Dzięki temu filmowi publiczność z odległych, dalekich miast Polski może zobaczyć, jak porusza się Ordonka, jak wykonuje swoje piosenki, bo w filmie oczywiście śpiewa tańcząc, tańcząc. Właśnie taniec, o którym już wspomniałem, jest bardzo dla niej kluczowy, bo ona opanowała ten taniec do perfekcji, opanowała sposób poruszania się i z tego czyniła bardzo ważny składnik interpretacyjny.
Jej występy, szczególnie długie recitale, które dawała, dlaczego długie? Ona przebierała się do każdej piosenki. Do każdej piosenki wychodziła ucharakteryzowana, umalowana, y, konkretnie pasując do charakteru piosenki, do nastroju, do postaci, którą sobie wymyśliła, do postaci, którą kreuje, o której opowiada. Jej występy, każda piosenka, którą śpiewała, to był, to była forma spektaklu teatralnego. Ona przebierała się długo, pianista musiał grać obszerne instrumentalne wstępy, no ale dzięki temu była, ona robiła to tylko ona. Nie ukrywam, że to, to było zjawisko, to było coś nowego w tamtym, w tamtym czasie. Hanka Ordonówna to nasze piękne wspomnienie. Żadna inna gwiazda nie mogła równać się z jej popularnością. Ordonka reklamowała ubrania, reklamowała buty, zegarki Omega. Było o niej głośno, właściwie wszyscy wiedzieli, kim jest Hanka Ordonówna i jak śpiewa swoje piosenki. To wszystko, to całe szczęście, cała kariera trwała do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Później wszystko uległo zmianie. I Hanka Ordonówna, i polska piosenka musiały nauczyć się żyć zupełnie w nowej, tragicznej rzeczywistości. Ale co było dalej, opowiem Państwu w kolejnym odcinku programu Gwiazdy Piosenki Retro. A teraz na zakończenie zaproszę Państwa jeszcze do wysłuchania piosenki z filmu Szpieg w masce, piosenki pod tytułem Na pierwszy znak, którą śpiewa dla Państwa Hanka Ordonówna.
Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już miłość daje znaki, że się w życiu stało coś. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, to się wplata w sen, złoty sen. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. A, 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 I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.